Witam was wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Uruk Hai i zapraszam na pierwsze otwieranie paczek na moim kanale. Dzisiaj na Skype'ie jest ze mną Hokeista T V. Hokeista, przywitaj się ładnie.
Dzień dobry!
No i od razu pierwsza paczka z Benzemą. Eee, chciałem powiedzieć tylko, że sponsorem otwierania paczek jest niebieski e, Kiśliński.
Aha.
O, Weidenfella od razu. I kisz, Kiszczek, jak chcesz, hokeista.
E, a poproszę piszczka. Bo ty...
Kiszczek, a nie Piszczek.
A to. A.
Bramkarz Srebrny Polak.
O, to biorę. To biorę.
Dobra.
Wie- Wiesz, kogo mi zachować, synu.
Od razu następna paczka. Pogba.
Mm-mm. Nic.
Ale jeszcze Frankowski z Jagiellonii.
Co ty pieprzysz?
No. I do twojej srebrnej Bundesligi koleś lewy pomocnik, osiemdziesiąt cztery tempa, sześćdziesiąt strzelania.
Hmm?
Srebrny, nie?
Pozytywnie.
To zaktywuję.
No, ja, ja idę grać za ten czas sezon online.
Otworzymy za wszystko paczki.
No.
Pedro. Hokeista.
Hmm.
Pedro.
Weź, weź go sobie sprzedaj na Pixelu nawet.
Aha. I jeszcze jakiś curu, cu, cu, cia. Nie wiem, już po pięć, pięć słabszej nogi, trzy sztuczek, srebrny.
No sobie możesz go sprawdzić.
Sprawdźmy.
Wow, gram z kolesiem, który ma man of...
To potem go sprawdzę.
Gram z kolesiem, który ma man of the match Iwanowicza. Lol.
Kuba Błaszczykowski, czy przyniesie nam szczęście? Khedira.
No to przyniósł, stary. Jak ja bym takiego Khedira trafił, to stary bym chyba się popłakał, nie?
Ale nie, ja sobie go zachowam, nie? Dumbia coś chodzi?
<laughs> Możesz sprawdzić, ale wątpię.
Nie wiem, zostawię go na sześćset. Wywoławczo mnie. Siebie sprawdzę.
Oj, Ramirez, ale żeś spieprzył.
O kurde, Leno chyba na szybką sprzedaż sprzedałem. O nie, z Messim paczek się nie otwiera, pamiętajcie. Bo to są oszukane paczki. Lukas.
Taka prawda, niestety z Messim nie da się nic trafić.
Lu-
Mi osobiście się nigdy nic nie trafiło z Messim.
Co myślisz o Lukasie z P S G? Z P S G?
Pozytywnie pod jaką formację?
cztery, dwa, trzy, jeden.
No to może się nawet ładnie sprzedać.
To potem tego.
Ja tutaj jestem yy, specem od aukcji, wiecie, s-, wiecie.
Dobra, ten...
Kupowanie taniej, sprzedawanie drożej.
No. Dziecko Neo.
Ja!
Taki jakiś.
Co, takiego zawodnika trafiłeś?
Nie. Elm mi się trafił, zawsze o nim marzyłem.
Elm? A, wiem, to jest S P O Szwecji.
E, S P D.
S P D. Ale już w ogóle, że wiedziałem, że Szwed to już w ogóle cud.
O kurde.
FIFA uczy. <laughs> Ja go nawet chyba w, w swoim pack openingu trafiłem.
Tu, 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 tu. Chyba.
Ile jeszcze ci paczek zostało? Tych dwadzieścia pięć.
Już skończyłem.
O stary.
Guarin. Nic. Nic, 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 nic. trzy, cztery, trzy, nic. Tych sobie ten. Świecących będę sobie zostawiał.
Paweł, nauczyłem się, wiem jak robić takie da, wysokie wrzutki. Te to ro-, na wilka robiłem.
Tak?
No.
Potem mi powiesz.
Skończyłeś już nagrywać?
Nie. Za, za wszystko otworzę.
Wypało. Będę na, będę na nagraniu. Jej. O, wolny. Na, na Wilsherze V. Mm. Ja ci wiem. Y, otwórz teraz y, Markizję.
Muszę na chwilę przerwać nagrywanie. No i jesteśmy z powrotem z nagrywaniem. No i lecimy z następną paczuszką.
Ty bogaczu. Powiedz, jakie, jak, kogo trafiłeś w paczkach wcześniej?
I tak mi nie uwierzą, to ty powiedz.
Ten farciarz, tak, yy, trafił na początek niebieskiego Miczu. Potem następnego dnia, jak jeszcze byli tocy yy, Ligi Angielskiej, trafił on yy, Cazorle, tak? Dobrze pamiętam?
Tak.
Cazorla, nie Artetę? Cazorle, tak?
Cazorla.
Cazorle, który poszedł za dziewięćset sześćdziesiąt koła. Yy, no i oczywiście potem nasz kochany farciarz trafił niebieskiego Marco Reusa i niebieskiego Kislinga. Dobrze pamiętam?
Nie, Lewandowskiego. Kislinga kupiłem.
No, niebies... niebieskiego Lewandowskiego. No i teraz jego skład wygląda następująco, że ma Robena, Podolskiego, yy, z tych droższych. Le... A dobra, Podolski nie jest droższy, no ale...
Ale dobrze mi się nim gra po, po prostu.
No.
Neuera i takie różne, nie?
No, dokładnie. To są ci drożsi, albo na przykład czarnego Boatenga masz. I są takie gwiazdy w twoim klubie, że Jezu, ja się ich boję, jak z tą gram.
Po prostu kto bogatemu zabroni. O, Polański, Polański mi się trafił, chcesz?
Hmm. Polański, po co im Polański? Też go mam.
O, cztery, dwa, dwa, dwa zawodnik. Musi chyba każdemu... No kurde. Sa Przez pomyłkę Sunderlandu sobie ustawiłem na herb.
Jack Wilshere!
Paczka z hartem.
Tutaj, tutaj taka podnieta i o- a wygrywam trzy zero już, lol. Bo właściwie nie zauważyłem, że już jest cztery zero, Wilshere. Cieszysz się? Uruk Hai?
Bardzo. A jeszcze Adlera niebieskiego trafiłem.
No, właśnie.
Pięć, jeszcze dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy.
Możecie nie wierzyć, ale ja to widziałem i, i grałem nawet przeciwko tym kartom.
Jest Matip, jest! Jest!
<laughs> Twój ulu-, twój ulubiony zawodnik w fucie.
Normalnie. Kocham go normalnie.
Miałeś go w informie dwukrotnie.
I dwukrotnie Quicksand.
Jest, Jack Wilshere. No. <laughs> Jack Wilshere! O Jezu.
Fernando. Kim jesteś? Nie wiem. Koleś pięćdziesiąt cztery tempa, Boże.
Ehm. Proszę, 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 wyjdź z meczu, wyjdź z meczu. No nie.
O, formacji dla menadżera się chyba nawet nie opłaca sprzedawać, nie?
Dla menadżera? No nie opłaca. Za ile pójdzie? Za dwieście? Be, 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 weź przestań. Ciekawe jak Arteta będzie grał z Wilsherem.
Hernandez.
Chicharito?
Nie. Ten z... Y, Seria.
O, utracono połączenie. Koleś się rozłączył. Jej, cztery zero wygrałem.
Tu, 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 tu. Nie. Nie ma. Nic. Nic.
Bo taki z ciebie szczęściarz ostatnio.
No bo...
Za dużo żeś wylosował w tej Fifie. <laughs> Więcej, więcej się nie da.
Przeklnęliście mnie. Wszyscy mnie przeklnęli.
<laughs> Nic nie trafisz. Nie, nic.
Płakaliście tak, że aż jej mi odebrało.
Czwarta. No i bardzo dobrze.
O, jakiś pięciogwiazdkowiec.
A, a nazwisko?
Sam sobie to przeczytaj.
A może chociaż pozycję mi powiesz?
Śpiewało z Argentyny.
O, wow, ciekawe.
Tu, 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 tu.
Ciekawe, ciekawe.
Samba.
Ojej, Samba Moreno.
Znowu Polański jest. Jaki fajny herb. Emirates. Ciekawe, za ile pójdzie. Może się sprzedać. Niebieski Balotelli. Ty.
Kłamiesz.
No. <laughs>
<laughs> Nie masz aż takiego farta.
Klose.
No to rzeczywiście. E, karta godna uwagi.
Super szybki, super snajper.
No kiedyś go miałeś w klubie.
No nie.
Do dzisiaj żałujesz.
Z całego serca.
No i pokaż swój skład swoim kochanym widzom.
Nie, nie pokażę.
Uuu, będzie unsub. <laughs> Co tra, ja cię mogę straszyć unsubem, co już taki kozak nie jesteś. <laughs>
No. Boże, znowu Fernando. I znowu menadżer pięć dwa jeden dwa. I znowu jakiś czarnuch. I plus pięć procent noga. Tu, tu, tu. Nie. Tu, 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 tu. Obraniak chyba. O ile dobrze widziałem. Tak.
Boże, ile ty jeszcze masz kasy?
Nie wiem, ale coraz mniej.
Naprawdę?
No. Diamal.
Tak, zaraz trafisz pewnie kogoś.
Ty, jakiś Diamal z jakąś dziwną flagą.
Ty...
Z Libii.
Diamanti?
Diamal z, z Libii.
Libii? Weź sobie go zachowaj w klubie, bo mało jest takich zawodników, wiesz, z Libii, z Kambodży, wiesz.
Z Kambodży.
Stary, ja mam kolesia w, yy, w klubie z demok... z tych Antyli holenderskich, nie? <laughs> To takie what the...
Kurwa, skąd?
Antyle holenderskie.
To jest coś takiego?
No stary, <laughs> też nie wiedziałem.
Znaleziono zawodnika z ulubionego klubu. Zgadnij kto?
Royce?
Shiba. <laughs>
<laughs> Profesjonalny napastnik w, y, klubu Borussii Dortmund.
Szybka sprzedaż.
O. O, faulowali mnie.
O, fajnie.
Jak miło.
Chyba je, jeden koleś, któremu jest miło, jak go faulują. To się nazywa masochizm.
<laughs>
O, jakiś e, omen. Narodowość omen.
Oman.
Czekaj. On...
Ty, ty, a, Al-Habsi.
No.
Wiem, bo on jest tylko, chyba jedyny z Omanu jest w FIFA.
To...
Weź takiego, weź takiego państwa się wybij gdzieś, nie? On gra w angielskiej, nie? Jezu, trzeba być też kolesiem pro, żeby się wybić z takiego Omanu do... tego, do...
O, z Sankt Pauli trafiłem dla ciebie piłkarza.
No, do Barclays.
Lewy pomocnik osiemdziesiąt trzy, tempa siedem, pięćdziesiąt siedem strzelania.
Dzięki.
Zapłacisz za to.
Napisz o... Napiszę o tym na blogu.
Znowu Polański.
<laughs> Ile masz kasy?
Nawet chyba już koło dwudziestu.
O stary, no to współczuję. U mnie następny pack opening będzie...
dziewiętnaście.
U mnie następny pack opening będzie, jak zarobię na to.
Było plus tysiąc monet i Salacho-, Salachowicz.
Masz kogoś jeszcze na aukcji? Z takich droższych?
Czarny ten, jak on ma, z Hanoweru Sachsen coś. Yy, jak on ma?
Draxler? Nie, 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 pff, Boże. Yy... Boże, wiem o kogo ci chodzi, ale...
Jak on ma?
No, dokładnie.
Z Nigerii jakiś koleś.
Yy... Odemwingie?
A ja wiem. Srebrny.
O, srebrny? O, to mogę przygarnąć.
Za pieniądze.
Nie.
No to nie, to nie możesz.
To nie mogę. Myślisz, że ci jeszcze będę płacił za takiego murzyna?
Skąd wiesz, że to Murzyn?
No bo Nigeria.
Oswaldo.
To widzę, że fajne karty trafiasz. Weź naucz mnie.
No. Proszę bardzo, nauczyć. Po odcinku.
Naucz mnie, jak trafiać niebieskiego Reusa.
Nie. O.
Typało.
Sam się nauczę. Teraz do końca otwieram brązowy.
Do co?
Do końca kasy mam tysiąc sześćset osiemdziesiąt siedem, to otworzę brązowy.
Otrzyma tam czarny... Y, ten. No, nawet nie wiem, jak ma na nazwisko.
O, jakiś
Czarna Pękinwa, o.
Derstofo z Kaiserslautern. Jak też też e, lewoskrzydłowy, siedemdziesiąt dwa tempa, sześćdziesiąt jeden strzelania.
Nie chcę brązowych, wybacz mi. Nie pasują do mojej koncepcji.
Bo co, bo są brązowi?
Większość nie pasuje. Nie. Bo mam szybszych.
Mhm.
A jak... Gdybyś mi znalazł plus, plus dziewięćdziesiąt, to bym przygarnął.
Ciekawe, czy twoja mama by się ucieszyła, jakby wiedziała, że jesteś rasistą. Owszem.
Wie, popiera to. <laughs>
To fajnie masz w domu.
Fajnie mam na chacie. Ale wytniesz to.
No.
Dzięki. Dzięki.
Proszę.
Dzięki. Masz powiedzieć dzięki! Tak samo jak ja dzięki.
No dzięki.
No. Dzięki. Dzięki.
Chyba Fitzpatricka trafiłem.
Dzięki, dzięki.
Nie, nie trafiłem, dobra. No to ja się z wami żegnam, hokkeista też się z wami żegna.
Ty!
Hokkeista, pożegnaj się.
Do widzenia!
I na razie do następnego odcinka.